Cześć i zapraszam Was dzisiaj na mecz grupowy, oczywiście grupa C, no Serbia kontra Anglia. Myślę, że tutaj Anglia będzie faworytem tego pojedynku, bez dwóch zdań. No jeśli chodzi o powołania, no to do kadry narodowej, no to tak, bramkarz Aaron Ramsdale, Jordan Pickford, Dean Henderson, John Stones, Marc Guiu, Ezri Konsa, João Gomes, Lewis Dunk, Luke Shaw, kontuzja, już wam mówię, jaką ma on kontuzję, uraz mięśnia. Trent Alexander-Arnold, Kyle Walker, Kieran Trippier, Declan Rice, Conor Gallagher, Kobbie Mainoo, Adam Wharton, Jude Bellingham, piłkarz Realu Madryt, Cole Palmer, Eberechi Eze, Anthony Gordon, Phil Foden, Bukayo Saka, Jarrod Bowen, Harry Kane, Ollie Watkins, no Ivan Toney. Myślę, że tutaj wygra Anglia w tym spotkaniu, ale może być różnie. Póki piłka w grze, wszystko się może wydarzyć. Mecz będzie na stadionie Veltins Arena Gelsenkirchen, gdzie gra Schalke Gelsenkirchen. Pojemność stadionu sześćdziesiąt dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt jeden. No i sędzią spotkania będzie Orsato. Zobaczymy, kto tu wygra. Możecie napisać, jaki wynik obstawiacie w tym spotkaniu. Czy wygra Anglia, czy Serbia? A ten mecz będzie komentował Tomasz Smakowski i Jacek Laskowski. Widzimy się w pierwszej połowie meczu.
To wspaniały dzień dla każdego kibica. Rozpoczynamy Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery.
Halo, tu Gelsenkirchen. Nadajemy z Arena auf Schalke. Życzymy sobie i Państwu dobrego widowiska. Oby było o czym dyskutować po meczu. Mecz komentują dla Państwa Tomasz Smokowski oraz Jacek Laskowski. Dzisiaj zobaczymy pierwszy mecz fazy grupowej Euro dwadzieścia cztery i spodziewamy się naprawdę solidnej dawki emocji i świetnej piłki. Obie drużyny z pewnością będą chciały udowodnić, że nie trafiły tutaj przypadkiem. Reprezentacja Serbii zmierzy się z Anglią.
Każdy mecz w fazie grupowej jest ważny. Trzeba regularnie gromadzić punkty i grać swoje, nie oglądając się na rywali. Liczę na dużo dobrych piłkarskich emocji.
Szansa, Harry Kane! Ależ to teraz wybronił!
Wspaniała interwencja, po prostu klasa światowa.
Teraz z rogu na jedenasty metr. Dało się przerwać atak, mogło być niebezpiecznie. Świetnie to zablokowali, nic z tej wrzutki nie będzie. Mamy karnego, sędzia bez wahania wskazuje na jedenasty metr. Harry Kane rozpoczął rozbieg i piłka w siatce. Dla strzelca rzutu karnego wykonanie swojej powinności nie było szczególnie trudne.
Piłka po jedenastce ląduje w bramce. Widzimy brak reakcji na ten strzał. W zamyśle piłka miała powędrować w środek bramki, ale tak się nie stało.
Gudelj, Ilić, Nemanja Gudelj, Milinkowicz-Savić. Chcieli zaskoczyć rywala tym zagraniem, ale obrońcy byli na posterunku. Świetna interwencja. Teraz jestem ciekaw, jak napędzi tę akcję Żywkowicz. Trippier. Przyjmuje Foden. Kane otrzymuje teraz piłkę. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Ilić. Jude Bellingham. Teraz jest dobra sytuacja do wyprowadzenia kontrataku. A jednak woli zejść do środka. Świetnie się układał ten kontratak. Nie do wiary, że zakończył się takim pudłem. Piłka szybko się przemieszczała, obrona była zaskoczona. Jedyne, co trzeba było zrobić, to umieścić piłkę w siatce.
No a przynajmniej trafić w światło bramki.
No, nie podejmując inicjatywy, oni sami ryzykują, że rywal ich przytłoczy. No nie, nie potrafili utrzymać się przy piłce. Ładnie przesuwa się w pobliże bramki. Będzie chyba szukać decydującego dogrania. Kane. To może być groźne. Będzie kontra. Ale to by było tyle. Mamy zmianę posiadania piłki. Żivković. Sporo przestrzeni, by się urwać skrzydłem. Groźnie, zbliża się do bramki. Rykoszet! Ta interwencja ratuje zespół przed stratą gola. W okolice jedenastki teraz wrzuca. I teraz spokojna interwencja po tej główce.
Rachityczny był ten strzał, nie zmusił bramkarza do wysiłku.
Kieran Trippier. Akcja w wykonaniu Anglików. Bellingham przy piłce. Podręcznikowa wprost interwencja w polu karnym. Mogą teraz ruszyć z kontrą. Muszą szybko wracać do obrony. Szuka, może być groźnie. Dobrze poradził sobie w polu karnym. Rzut rożny może dać im wyrównanie. I nici z kornera. Wybija piłkę. Tak, teraz to wybicie wyjaśniło sytuację. Ilić. Kostić. Podanie dochodzi do Milinkowicza-Savicia. Dobre teraz zachowanie między słupkami. Trippier. Kane. Kane otrzymuje teraz piłkę. Dobrze, blokuje teraz strzał. Rzut rożny. Druga bramka na pewno by im się przydała. Potwierdziliby, że to prowadzenie nie jest dziełem przypadku. Dobrze, zażegnał niebezpieczeństwo tym wybiciem. Szansa! Harry Kane! Gol! O la la! Ryzykował tym wolejem! Ale opłaciło się! Palce lizać!
Zobaczmy raz jeszcze, jak tutaj padła bramka. Kluczowy był brak zdecydowania przy wybiciu piłki. Skoro już zawodnik decyduje się ją wykopać, to powinien posłać ją daleko, tam gdzie nie ma żadnego z rywali. Tym razem przeciwnicy skwapliwie skorzystali z prezentu.
Arbiter gwizdkiem kończy pierwszy.
No i koniec pierwszej połowy spotkania. Na razie Anglia prowadzi do przerwy dwa do zera. No, Anglia tutaj jest w gazie. Widać, że po prostu Serbowie tutaj nie mają pomysłu, jak ich tutaj zaskoczyć. Na razie muszą się cały czas bronić, a Serbowie powinni atakować, a nie się bronić. Zrobimy sobie zmianę. Oczywiście zdejmujemy Sakę. Weskisa wrzucimy za Fodena i Gomez wejdzie sobie za niego. No i tak możemy przejść do drugiej połowy meczu. Widzimy się po meczu. Na razie Anglia prowadzi dwa do zera.
Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. Mamy teraz rozciągnięcie gry. Naprawdę sensowny pomysł. I to tyle z tej akcji. Nemanja Gudelj. Coraz lepiej to wygląda. Piłka do Kosticia. Wyglądało to obiecująco, ale ostatecznie piłka wyszła na aut bramkowy. Tymczasem dojdzie do zmiany. Popatrzmy, czy to zmieni jakoś obraz gry. To musi być bramka! Uwaga, wciąż niebezpiecznie! Nie do wiary! Tylko bramkarz do pokonania. Uderza z całej siły. No zabrakło niewiele, ale zabrakło.
Odrobina więcej precyzji, a golkiper wyjmowałby piłkę z siatki.
Robi się coraz groźniej. I to by było tyle. Świetna interwencja pod presją. Podanie dochodzi do Milinkowicza-Savicia. Ależ interwencja! Jordan Pickford staje na wysokości zadania. Na jedenasty metr z rogu. Naszła ochota, żeby zrobić coś niekonwencjonalnego, ale pudło było wprost fatalne.
Harry Kane. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Próba odbioru w ataku. Arbiter nie wahał się ani chwili, odgwizdał przewinienie. Sędzia nie pokazuje kartki za to przewinienie, tylko upomina. No ale teraz trzeba będzie już uważać. Ilić i reprezentacja Serbii zyskuje kolejne metry. I Anglia traci posiadanie piłki. Nie daje sobie odebrać piłki. Fani chcą oddania strzału. No i teraz strata piłki. A teraz zagranie do Kane'a. Harry Kane zbiegł ze skrzydła. Odpalił teraz niesamowitą rakietę, ale zabrakło dobrych współrzędnych. No i zobaczymy nowego zawodnika na murawie. Mogło być niebezpiecznie, ale świetnie to przerywa. Milinkowicz-Savić. Uwaga, otwiera się przed nimi okazja do kontry. Kostić przy piłce. Okazja! Nie zepsuć tego! Jak on to zrobił? Niesamowite!
Atakujący robił co mógł, strzelił całkiem nieźle, ale i tak bramkarz nakrył go czapką. Znakomita interwencja.
To musi być gol! Dobra interwencja bramkarza. Ponownie wykonywać będą rzut rożny. Zagrywa w okolice pola karnego. No i będzie aut bramkowy, a zapowiadało się naprawdę groźnie. Gordon. Kane. Teraz będzie niebezpiecznie! Gol! O la la! Ryzykował tym wolejem, ale opłaciło się! Palce lizać!
Spójrzmy jeszcze raz na tę akcję bramkową. No właśnie, ta dwójka znalazła się na zupełnie czystej pozycji. No niebywałe. Gołym okiem widać, że niewiele można było zrobić przy takiej przewadze, może poza dopytaniem się, co w tym czasie robiła obrona.
Nemanja Gudelj. Kostić. Gudelj.
Wziął odpowiedzialność za tę akcję. Nadal sunie naprzód. Znakomicie teraz udaremniona próba dośrodkowania. Faul. Sędzia decyduje o przyznaniu rzutu wolnego. Za chwilę może być groźnie. A i blisko było z tego rzutu wolnego.
Z perspektywy stanowiska komentatorskiego wydawało się, że będzie gol. Szkoda.
Anglicy już gotowi do wznowienia gry z rzutu wolnego. Ale podanie nie trafia do adresata. Może teraz zagrozić obronie. Ależ interwencja! Jordan Pickford staje na wysokości zadania. Jude Bellingham. Dobre podanie, może być groźnie. Nie do wiary, nie mają litości. Powiększają teraz przewagę do czterech goli.
Powtórka dokładnie pokazuje, jak udało im się przerzucić obrońcę. Musieli to ćwiczyć na treningach. Można to było rozwiązać na kilka sposobów, ale szybka analiza sytuacji pomogła podjąć decyzję. Uderza bardzo mocno i takiej bomby nie dało się po prostu obronić.
Odzyskana piłka, dobre zachowanie. Milinkowicz-Savic. Pozostało już tylko sto dwadzieścia sekund. Uwolnił się spod krycia, okazja! Ależ to była okazja! Oj, będzie pluł sobie w brodę za zmarnowanie tej szansy.
Na pewno będzie niepocieszony. To powinien być gol.
Wracamy teraz do... Co za interwencja! Jak on to wyciągnął?
No, rywal już zdążył unieść ręce. Wszyscy tu byli przekonani, że to wpadnie.
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Tak, ten pressing się opłacił. Będzie bardzo groźnie. Takie zagrania wymagają żelaznych nerwów. I jest ostatni gwizdek i słychać radość kibiców drużyny gości. Bardzo cenna wygrana na wyjeździe.
Spokojne zwycięstwo i miły prezent dla kibiców, którzy chyba ani przez chwilę nie obawiali się o wynik.
Z dobrej strony pokazał się w tym spotkaniu Harry Kane. Zgodzisz się?
Dwie bramki i to w wygranym meczu. No, ma powody do zadowolenia, ale też te gole nie wzięły się z niczego. Był aktywny, polował na okazję.
No i koniec spotkania. Anglia wygrywa z Serbią cztery do zera. No, normalnie tercet y, Anglików. To, co oni tutaj z-, zrobili z Serbami, to nie mam pytań.
Ja myślę, że wynik będzie, jeśli chodzi o to spotkanie, będzie dużo wyższy. Myślę, że Anglicy mocno pokonają Serbię. Wątpię, że Serbia tutaj będzie chciała, na pewno będzie walczyła, ale czy urwie punkty Anglii? Mi się wydaje, że nie. Będzie im piekielnie ciężko na pewno. Jeśli chodzi o oceny w tym spotkaniu, to Harry Kane dziesiątka, zawodnikiem meczu. Jordan Pickford osiem i trzy dziesiąte, to co on wybraniał, to po prostu przechodzi ludzkie pojęcie. Jude Bellingham osiem i trzy dziesiąte, taka sama cena jak Pickforda. No i Alexander Arnold siedem i pół oceny. No jeśli Anglia pokona Serbię, to będzie miała trzy punkty w grupie C. Jak się Wam podobało spotkanie, to oczywiście zasubskrybujcie mój kanał, skomentujcie, ocencie, zostawcie dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco, żebyście nic nie przegapili na moim kanale. Wpadajcie też na kanał Sebastianixa, Wojtas Vlog i Wojtas Psi Kanał, Krystianix Games, no i Fanatyk Widzewa. Trzymajcie się i do usłyszenia.